Nie uczyłem się rano hiszpańskiego. Melon i mango. To to było przepyszne. Drugie pudełko. Dłużej tutaj jechałem. Hej. Rozpoczynamy tygodniowego vloga z pierwszego tygodnia studiów e, stacjonarnie, znaczy pierwszego tygodnia studiów tego roku, bo jeśli ktoś nie wie, to jestem na trzecim roku studiów dietetycznych i dzisiaj właśnie miałem pierwsze zajęcia stacjonarnie, bo pierwszy tydzień miałem wykładów online, a dzisiaj takie pierwsze stacjonarne zajęcia, ale to były takie zajęcia wprowadzające do jednego przedmiotu, więc to trwało czterdzieści minut. Dłużej tutaj jechałem, więc już pewnie wiecie, co to były za zajęcia, jak to wyglądało. No i teraz co? <laughs> pięćdziesiąt minut znowu do domu, trzeba będzie wrócić. No może teraz już nie będzie tylu samochodów, nie będzie tyle korków, to trzydzieści pięć, trzydzieści pięć. Jak wrócę do domu, to dzisiaj mam naprawdę sporo rzeczy do zrobienia, bo muszę na jutro odpowiedzieć tam jakieś pytania na studia właśnie, bo jutro mamy zajęcia w szpitalu. Później jeszcze muszę, dzisiaj mam reelsy do nagrania, będę robić burrito na redukcję i na masę. Tak jakby dwie wersje, to co wiem, że dużo osób lubi. Szczególnie tutaj na YouTubie mi dużo osób pisało, jak jest podzielony ekran i jest po jednej stronie na masę, po drugiej stronie na redukcję składniki. I też się to spodobało i fajnie, że mi ten pomysł kiedyś wpadł do głowy. No i co, trzeba będzie to kontynuować, jeśli wszystkim się podoba. Dzisiaj właśnie te burrito będzie, yy, będę je robił na masę i na redukcję. I pewnie sobie to spakuję na jutro do lunchboxa, żeby już nic nie robić, bo w środę znowu mam wykłady online. Jest tak ten plan zrobiony, że zawsze mamy w środę wykłady online, więc nie będę robić od razu lunchboxów na czwartek i na piątek, tylko sobie na świeżo zrobię w środę, a na jutro po prostu wezmę to burrito i jak ono jest na masę i na redukcję, to będę mie-, sobie je złączę i będę miał na dwie porcje, więc na śniadanie i na obiad będę jeść burrito jutro w szpitalu. Myślę, że to będzie najlepszy obiad tego dnia w szpitalu. Aha, bo jeszcze chciałem sobie zjeść, bo wziąłem sobie wczoraj dwie cynamonki. E, znaczy cynamonki, to są te końcówki cynamonek, jak tam ciasto zostaje e, z boku, no i tam już prawie nie ma tego farszu, ale że ja lubię ciasto drożdżowe, to te końcówki też bardzo lubię. Więc teraz sobie zjem takie dwie końcówki z cynamonek, które wczoraj robiłem. Um, a w domu pewnie wpadnie jakiś skyr z owocami, żeby podbić wartościowość tego śniadania, e, które mam tutaj dzisiaj. Mimo że tego farszu w tych końcówkach nie ma za dużo e, cynamonowego, to i tak pachnie nieźle. To takie ślimaki bez nadzienia w sumie. No i teraz sobie to zjem i lecę do domu, bo naprawdę jest dzisiaj dużo rzeczy do zrobienia, więc to lecimy i odzywam się później. O, tak prezentują się te ślimaczki cynamonki. Pot jeszcze przebija się trochę tego farszu cynamonowego, więc trochę tam go będzie czuć. Jeśli jakaś się ostała, to pokażę wam w domu, jak wyglądała taka klasyczna cynamonka, bo to to ciężko nazwać cynamonką, ale jest dobre.
szesnasta, a ja już rzeczy na studia ogarnięte. Rolka z przepisem na burrito nagrana. Porcja redukcja. Porcja masa. Teraz sobie złączę te dwie i będę mieć na śniadanie i na obiad na jutro. Ja sobie to pokroję, żeby łatwiej się to jadło. Co prawda wyglądać to już nie będzie, ale smakować będzie. Trzeba jeszcze pójść na jakiś spacer, trochę się poruszać, a później jeszcze idę do Ikei, bo muszę kupić więcej pudełek na lunchboxy, bo planuję zrobić taką serię z lunchboxami, z pomysłami na lunchboxy, które będziecie mogli sobie zabrać do szkoły albo do pracy. Już niedługo pewnie dowiecie się, o co w tym będzie chodzić, no ja gwarantuję, że będzie pysznie. I tak myślę, że do tygodnia pierwszy short powinien być na kanale z tej serii. To burrito tak dobrze wygląda, że nawet teraz po obiedzie zjadłem to. czterdzieści gramów białka w takim jednym mm, burrito. Jedno pudełko, drugie pudełko, gotowy na jutro i lecę na spacer. Dzień dobry, witam się we wtorek. Ja właśnie jestem w drodze na zajęcia. Dzisiaj sześć godzin w szpitalu mnie czeka, a później, później na pewno jakiś dłuższy spacer sobie zrobię, bo dalej trenować nie mogę. A po południu też ma być dobra pogoda, tak dwadzieścia dwa stopnie zapowiadają, więc trzeba to wykorzystać. A jako że spacer to jedyna na razie moja forma aktywności możliwa, to teraz też sobie zrobiłem taki mniejszy. dwadzieścia pięć trzydzieści minut. Podjechałem sobie dwie trzecie drogi, zrobiłem autobusem, a jedną trzecią już idę. Właśnie ja bardzo lubię taką opcję, że sobie dwie trzecie przejadę autobusem i wysiądę wcześniej i jedną trzecią sobie przejdę. Spacer z rana zawsze fajnie. No i co? No i widzimy się później.
Szybki przystanek w drodze do domu, bo musiałem wrzucić rolkę z przepisem na mega zdrowego i wypasionego hot doga. Więc kto jeszcze nie widział, to zapraszam, bo na pewno już jest na e, kanale. Teraz jeszcze godzinka spaceru do domu mi została. Podcast hiszpański włączam i minie szybko. Aktywność zostanie nabita. Dzisiaj około trzydzieści tysięcy kroków, więc jest naprawdę... Nie, nie trzydzieści, dwadzieścia pięć. dwadzieścia pięć będzie, jak dojdę do domu. No ale i tak spoko bardzo liczba. Mm, aktualnie nie mogę trenować, więc tymi krokami jakoś to nabijam. No i lecę do domu, bo już jest ciemnie, a zimno się robi. To październik, a nie czerwiec. A i co do tego preca, co jadłem go przed chwilą, to to było przepyszne. E, no połączenie, ale taka Nutella na wierzchu. E, na pewno jeszcze wrócę do tej miejscówki i przetestuję jakieś słony. Tam były takie fajne, pikantne albo z mozzarellą w środku, jakieś czosnkowe, no ale chyba ten pikantny na pierwszy ogień pójdzie. Ja takie smaki lubię. Rolka wrzucona, można iść. Widzimy się jutro. Środa to dzień w tym tygodniu u mnie intensywnej nauki. Dzisiaj bardzo dużo mm, nauki na kolokwium, które mamy w piątek, mnie czeka. A ponadto jeszcze mam hiszpański i jeszcze prezentację muszę zrobić, więc no pewnie z pół dnia minie, jak nie więcej. Nie wiem, na pewno więcej. Szybki spacerek z rana, obowiązek na dotlenienie mózgu po nocy i lecimy się uczyć. Plan jest taki: najpierw farmakologia, potem hiszpański, potem farmakologia i potem prezentacja. No i pewnie wieczorem wyjdę na drugi spacer, bo jak wiecie, to jest jedyna aktywność na razie, którą mogę robić. Poniedziałek i wtorek w tym tygodniu to były bardziej takie intensywne dni, że po prostu miałem więcej, więcej różnych rzeczy do zrobienia, a dzisiaj tych rzeczy jest mniej, bo jest głównie nauka, ale jest też dużo tego materiału, który muszę się dzisiaj nauczyć, bo jutro już raczej nie będzie czasu, tylko coś tam, żeby powtórzyć. Od rana dwie godzinki rzeczy na studia, potem hiszpański, przed chwilą skończyłem. Teraz biorę tutaj moją przekąskę, melon i mango. Melon i mango, tak tropikalnie, żeby trochę lata jeszcze poczuć.
W międzyczasie jeszcze tutaj lecą mi wykłady. Czasami się zerknie. I do przodu. Plan na dzisiaj to jeszcze z dwie godzinki nauki, a potem prezentacja do zrobienia i ten spacer, o którym rano też wspominałem. I też jedzenie by jeszcze na jutro trzeba było przy-, przygotować. Zapomniałem kompletnie o tym, teraz mi się dopiero przypomniało. No to jeszcze z dwa lunchboxy na jutro będę robił dzisiaj, więc zobaczycie, co tam sobie spakuję na jutro, bo jutro zajęcia mam od ósmej do piętnastej, więc śniadanie i nie wiem, czy przekąskę, czy jakiś obiad sobie na pewno wezmę. A dzisiaj obiad mam już gotowy akurat, bo będzie to burrito, które też miałem wczoraj na wynos. Zrobiłem tego naprawdę więcej niż tam ta masa redukcja, żeby było po prostu na następne dni. Z patelni to już się tak wylewało, no ale przynajmniej mam posiłki gotowe. A teraz co? Trzeba brać się za naukę. Dobra. Może łatwiej wejdzie do głowy. No i zrobiło się ciemno. Dwie godzinki się pouczyłem na dworze. Tutaj sobie idę w taką spokojniejszą okolicę i uczę się po prostu na dworze. Przy okazji um, trochę aktywności zrobię. No bo tak jakoś też mi łatwiej ta wiedza wchodzi do głowy, jak sobie chodzę, niż jakbym siedział w domu przed komputerem albo przed kartką i się tylko patrzę w tą kartkę. No to to nie jest mój styl nauki na pewno. Właśnie skończyłem cały materiał, jutro tylko szybka powtórka i w piątek kolokwium. A przy okazji dwadzieścia tysięcy kroków zrobiłem. A teraz idę do domu, bo już się właśnie ciemno robi. Muszę jeszcze przygotować sobie śniadanie na jutro na wynos, bo mamy do piętnastej zajęcia. Na pewno będzie to jaglanka budyniowa. Dodatki zobaczę, jakie będą. I chyba sobie zrobię na dwie porcje, że dzisiaj na kolację też sobie jedną zjem. Żeby już tyle razy nie szykować innego posiłku, to tylko sobie dodatki pozamieniam, a na kolację i na śniadanie będzie jaglanka budyniowa. Moja ulubiona. To co, zbieramy się? Ale ta nasza uczelnia jest fotogeniczna.
Zajęcia dzisiaj ósma piętnaście. Właśnie wracam do domu i biorę się za prezentację, którą mam do zrobienia na jutro. W sumie jeszcze nawet nie wiem, o czym ona jest, ale mam nadzieję, że pójdzie szybko. A wczoraj już skończyłem się uczyć do tego kolokwium, co też jutro mamy. I dzisiaj zostaje mi tylko powtórzyć. Więc główny cel na popołudnie to jest ta prezentacja i też zrobienie sobie jedzonka na jutro. Myślę, że tym razem padnie na omleta, bo mam trochę bananów do wykorzystania, takich dojrzałych. Więc będzie omlet bananowy i dawno też omleta nie jadłem, więc na śniadanie jutro na wynos wpadnie idealnie. A na obiad jeszcze nie wiem, zobaczę, co tam mam w lodówce i coś ciekawego wykombinuję. I to wam pokażę później też. To lecę robić prezentację. Muszę przyznać, że ostatnie dni to całkiem niezła pogoda, bo tak dwadzieścia stopni w dzień, teraz trochę mniej, bo też słońce zaszło, ale jest naprawdę całkiem przyjemnie jak na połowę października. Mam nadzieję, że jak najdłużej. Podobno właśnie widziałem, że ten następny tydzień też ma być ładny, więc na razie się pogodą nie martwię i lecę się uczyć. Hej, piątek, piąteczek, piątunio, ale u mnie najcięższy dzień w tym tygodniu. Wczoraj zdążyłem zrobić tylko tą prezentację i um, przygotować sobie posiłki na dzisiaj. Zrobiłem tam omleta, którego wam wczoraj pokazywałem. Czego nie testowałem, bo mam go oczywiście w torbie, ale pachniało naprawdę nieźle w całym domu. I najprawdopodobniej tam e, wczoraj wrzuciłem wam składniki na tego omleta. Dam oczywiście później znać, jak smakował, ale jeszcze teraz wam mogę powiedzieć. To było jedno jajko, dwa banany, bardzo prosty przepis. E, do tego czterdzieści gramów mąki, jedna łyżeczka proszku do pieczenia. Nawet żadne słodzidło jest niepotrzebne, bo te banany odpowiadają za słodkość. A i najlepiej oczywiście dojrzałe banany. Mm, co tam jeszcze było? A, mm, i przyprawa do piernika, cynamon do woli. Ile tam chcesz, to ja lubię bardzo takie aromatyczne, więc dużo tego cynamonu i dużo przyprawy do piernika poszło. Do tego y, przełożyłem go sobie skyrem jagodowym chyba? Tak, tak, skyrem jagodowym sobie go przełożyłem. I A i mrożone owoce tam też widzieliście obok. One mi się po prostu odmrażały i rano je dorzuciłem do tego omleta, żeby się z nich ta woda nie wydzieliła i żeby ten omlet nie namógł zbytnio. W ogóle dzisiaj pierwszy raz od niepamiętnych czasów nie uczyłem się rano hiszpańskiego. To jest od tej szóstej do siódmej przed zajęciami. E, a to dlatego, że wczoraj właśnie nie zdążyłem powtórzyć tego materiału na kolokwium, które dzisiaj mamy. I szczerze to nie za dużo z niego pamiętam. I dlatego sobie powtórzyłem godzinkę rano. A hiszpański oczywiście nadrobię sobie wieczorem, kiedy będzie spokojna głowa i będzie można dobrze wejść ten weekend. Nieważne kiedy to oglądasz, ale sobie chciałbym życzyć miłego piątku, a wam dlatego miłego dnia. Wszystko zdane, zajęcia skończone, więc można zaczynać weekend. Piękne uczucie. A jakie plany na ten weekend? Jutro, jutro odpoczynek, totalny odpoczynek, ale też idę do fizjo. Mam nadzieję, że za dziewięć dni uda się wrócić już na trening. No i a w niedzielę, a w niedzielę mam w planach nagrać trochę rolek z przepisami na lunchboxy głównie. To właśnie ta nowa seria, do której potrzebowałem te wszystkie pudełka, które kupiłem w poniedziałek. Ja teraz wracam do domu właśnie i jak przyjdę, to pokażę wam, co zamówiłem sobie w tej paczce, co odebrałem w środę. Jeszcze jej nie otworzyłem, bo jakoś nie było czasu. E, cały czas coś było do zrobienia. No ale jako że weekend się zaczął, to trzeba zobaczyć, co tam jest. W sumie ja wiem, co tam jest, ale wam pokazać i przetestować też sobie kilka z tych produktów. Jeszcze z K F D nigdy nic nie zamawiałem, więc jestem ciekawy, a wszystkie takie e, firmy ze zdrową żywnością, suplementami chciałem sobie przetestować, więc zobaczymy, jak K F D wypadnie. E, no ale to już nie będę wam teraz opowiadał i zobaczcie w domu, co tam sobie zamówiłem. Tak jak obiecywałem, otwieramy paczuszkę. Dobra, bez nożyczek chyba się nie obejdzie. To tak, e, kreatyna, smak granatowy, znaczy o smaku granata, owocu granata. Sosiki zero z S F D uwielbiam karmelowy, więc jestem ciekawy tych. Też mam karmelowy i do tego jeszcze wafelkowy. Ciekawy. Widziałem, że one mają trochę inną konsystencję, ale jestem bardzo ciekawy. I są tańsze niż na S F D. Jak będą dobre, to może się na nie przestawię, ale może. I frużeliny, dżemiki. E, tutaj mam z wiśni i z owoców egzotycznych. Ten z owoców egzotycznych dla mnie brzmi o wiele lepiej. A z wiśni jadłem właśnie z S F D i był bardzo dobry, dlatego też zamówiłem. Bardzo możliwe, że dzisiaj do kolacji sobie go przetestujemy. Sosy zero i właśnie te frużeliny to jest coś pięknego do każdego posiłku na słodko, uwielbiam je sobie dodawać.
Jedno z lepszych połączeń kanapkowych według mnie. Jeśli nie próbowaliście jeszcze, to nadróbcie to jak najszybciej. Jak wam wczoraj wspominałem, jestem właśnie w drodze do fizjo i mam nadzieję, że to już jest ostatni raz, bo bardzo chętnie już bym wrócił do grania, do biegania, nawet na siłownię już bym poszedł z wielką chęcią, bo zimno zaczyna się robić na dworze. Yy, przy okazji też yy, robię sobie kroki. dziesięć tysięcy już mam na liczniku, więc całkiem przyjemny taki spacerek z rana. Wykorzystując to, że idę sobie tutaj po parku, to chciałem Was też spytać, czy, czy bylibyście zainteresowani takim filmikiem. Myślałem, dużo ostatnio dostaję pytań na Instagramie, jak uczę się hiszpańskiego, jakie są moje metody, z jakich materiałów też korzystam. I jestem ciekawy, czy bylibyście zainteresowani takim filmikiem, w którym bym opowiedział całą moją przygodę z językiem hiszpańskim i jak nauczyłem się tego języka już praktycznie na poziom C jeden w jeden i pół roku. No i przedstawiłbym też te wszystkie materiały, z których korzystałem, wszystkie książki, kursy i co tam jeszcze mam. Muszę sam to przejrzeć w domu, bo było tego naprawdę sporo. Na pewno bym też kilka e, takich złotych rad dał, które mi e, pomogły w tej nauce. No i dajcie po prostu znać w komentarzu, dajcie znać w komentarzu, czy bylibyście zainteresowani takim filmikiem, bo naprawdę coraz więcej dostaję takich pytań e, o tą naukę języka i może warto by było nagrać taki jeden filmik, on by pewnie trwał z czterdzieści minut, zanim by to wszystko powiedział, ale przynajmniej byście mieli to wszystko w jednym miejscu skupione i myślę, że byłoby to ciekawe. Tym bardziej dla osób, które się tym interesują. Także dajcie znać w komentarzu, czy chcecie taki filmik z kulisami mojej nauki. No i jeśli będzie dużo osób chętnych, to za niedługo biorę się do nagrywania. Mmm, ale pysznie wygląda. Zabieram się za to. Moja mama zrobiła dzisiaj placki ziemniaczane, więc skorzystam. E, trochę w zdrowszej wersji u mnie z tofu, sweet chili, najlepszym, pomidorkami, ogórkiem i papryką. A, i rukolą jeszcze. Tyle tego, że zapomniałem.
Być w posiadaniu piłki, natomiast większość czasu gry prawdopodobnie i tak będziemy za piłką biegać.
A na kolację do meczu dzisiaj takie kanapki. Trzy z serem, szynką, rukolą, ogórkiem i płatkami papryki. Jedna na słodko z brzoskwinią i sosem wafelkowym, tym co wczoraj widzieliście w paczce. Hiszpański zrobiony, dzisiaj fiszki, kanapki przygotowane i można oglądać mecz. Ja stawiam dwa jeden dla Portugalii, Ronaldo, Fernandes i Lewandowski. Na Instagramie często trafiam, więc mam nadzieję, że na YouTubie nie będzie inaczej. Znaczy w sumie chciałbym, żeby Polska wygrała, ale myślę, że będzie jeden dwa. Siadłem sobie tak z boku, bo tych lunchboxów jest tyle, że chyba by mnie zasłaniały. A więc jak możecie się domyślić, dzisiaj był dzień gotowania, przygotowania posiłków na tydzień. Przy okazji nagrałem też rolkę z inspiracjami właśnie na lunchboxy, która już powinna być na, na profilu na Instagramie i na kanale na YouTube też powinna być. A co dzisiaj w menu mamy? To owsianka marchewkowa ze skyrem waniliowym, bananem i orzechami nerkowca i nasionami chia jeszcze. Spring rollsy z dużą ilością warzyw, mango też, tofu i sosem orzechowym. Do tego jeszcze dodatkowo miks sałat. I tutaj z przodu w tych okrągłych pudełkach są babeczki jabłkowe. Robiłem po raz pierwszy, ale wyszły naprawdę super i takie mięciutkie, pyszne, a na wynos sprawdzą się idealnie. Przygotowany na nowy tydzień, teraz wszystko ląduje w lodówce i po kolei będę sobie wyciągał. Nawet jak mam tam we wtorek i w środę wykłady online w domu, no to przynajmniej już będę mieć gotowe posiłki na cały dzień i nie będę musiał się o to martwić. Ja wolę tak zrobić sobie raz posiłki na większą ilość dni i potem mieć je już gotowe, niż jakbym miał gotować kilka razy i robić kilka razy ten sam bałagan, to ja wolę zdecydowanie raz zrobić bałagan porządny i mieć wszystko gotowe. Jutro tylko mamy długie zajęcia, bo od ósmej do osiemnastej, ale są to zajęcia z gotowania, więc też tam jak coś gotujemy, to później to jemy, więc nie będę potrzebował tyle posiłków, ale coś tam na pewno sobie wezmę z tego. Myślę, że owsiankę i babeczki, albo makaron i babeczki. Nie za dużo, bo też tam właśnie na pewno coś zjemy. Nie za dużo, bo też na pewno coś zjemy z tego, co ugotujemy. I co? I reszta będzie też już dzisiaj na kolację na przykład sobie coś zjem. To ja tak jak wspomniałem, chowam to do lodówki i biorę się za montowanie tej rolki.
Rozpoczynałem ten film cały w różowych włosach. Dzisiaj to już tak pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, pół białe, pół różowe. Pierwszy raz był siódmego września chyba, coś takiego, siódmego września. I od tamtego momentu farbowałem je cztery razy, więc ta farba nie była jakaś mocno trwała. I też czuję na włosach, że trochę mi się już zniszczyły przez tą farbę. No i co, fajnie było, śmiesznie było, ale chyba czas wrócić do normalności. Teraz co, już będę się żegnał. Dziękuję, że obejrzeliście tego vloga z całego pierwszego dnia studiów trzeciego roku dietetyki do końca i widzimy się w następnym.